Szkoła Podstawowa imienia Dzieci Zamojszczyzny w Zwierzyńcu, położona niemalże w sercu Roztoczańskiego Parku Narodowego, to miejsce, gdzie troska o uniwersalną wartość, jaką jest przyroda, znajduje się wśród priorytetów nauczania i wychowania.
Od ponad 30 lat ściśle współpracujemy z RPN-em oraz z Nadleśnictwem Zwierzyniec.
Znaczy się, <laughs> one mają co prawda gruczoły jadowe, parodyty, ale ten jad nie jest szkodliwy dla człowieka. Trzeba pamiętać, żeby nie zacierać okolic oczu i ust.
Bierzemy udział w szeregu działań proponowanych przez te instytucje. Kampanie edukacyjne, terenowe zajęcia dydaktyczno-edukacyjne w RPN, prelekcje i lekcje przyrodnicze, wystawy, konkursy.
Współpracujemy z Zespołem Lubelskich Parków Krajobrazowych oraz Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Lublinie.
Nasza szkoła korzysta z odnawialnego i niewyczerpalnego źródła energii, jakim jest słońce. Zamontowane mamy panele fotowoltaiczne oraz kolektory, dzięki którym energia słoneczna dostarcza nam prąd i ogrzewa wodę.
Po raz drugi przystąpiliśmy do programu Aktywni Błękitni – Szkoła Przyjazna Wodzie. Realizujemy tu działania podkreślające konieczność dbania o czystość wód oraz oszczędne i racjonalne korzystanie z zasobów wodnych. Wśród działań innowacyjnych możemy pochwalić się organizacją ekologicznych przedstawień i apeli w języku angielskim.
Abracadabra, abracadabra, autumn stay with me.
Realizowaliśmy też innowację pedagogiczną Moja Ziemia, Mój Świat, która łączyła treści z przedmiotów przyrodniczych i języków obcych.
By wzmocnić działania wychowawcze, angażujemy naszych uczniów w sadzenie kwiatów na terenie przyszkolnym. Porządkujemy najbliższą okolicę we współpracy z Nadleśnictwem Zwierzyniec i w czasie akcji Sprzątanie Świata.
Mile widziane są też w naszej szkole fundacje propagujące ochronę przyrody. W ubiegłym roku mieliśmy okazję obejrzeć spektakl Fundacji Banina o zmianach klimatu oraz interaktywne przedstawienie dla dzieci z grup zerowych angażujące uczniów do sadzenia roślin doniczkowych.
Rozwijamy u uczniów potrzebę zdrowego, aktywnego stylu życia, organizując spacery, wycieczki, spływy kajakowe, wyjazdy na obozy sportowe oraz zajęcia rozwijające zainteresowania poświęcone zagadnieniom przyrodniczym oraz kulinarnym.
Na wszystkich poziomach kształcenia regularnie wdrażana jest edukacja ekologiczna poprzez organizację pikników ekologicznych, obchodów Dnia Ziemi, konkursów, np. konkurs na plakat na Dzień Ziemi, lekcji ekologicznych, szkolnej wystawy zwierząt domowych.